Zbliżająca się wystawa światowa Expo dwa tysiące piętnaście w Mediolanie to ogromna szansa na promocję polskich firm, a także na wzmocnienie wizerunku naszego kraju jako źródła wysokiej jakości produktów, technologii oraz różnego rodzaju rozwiązań dla szeroko rozumianej branży rolno-spożywczej. W tym celu wdrożony został specjalny program gospodarczy.
Departament Promocji Gospodarczej P A R P odpowiada za realizację programu gospodarczego polskiego udziału w Expo dwa tysiące piętnaście w Mediolanie. W ramach programu gospodarczego zorganizujemy szereg wydarzeń dla polskich i włoskich firm z branży spożywczej. Zorganizujemy między innymi kilka misji polskich firm do Włoch.
W realizację programu gospodarczego zaangażowany jest również Wydział Promocji Handlu i Inwestycji w Rzymie.
Planujemy obecność razem z P A R P na targach.
Polscy producenci wyrobów spożywczych oraz maszyn dla branży rolno-spożywczej będą mogli wziąć udział w misjach na międzynarodowe targi we Włoszech i skorzystać tam z polskich stoisk narodowych. Zaplanowane wydarzenia to Międzynarodowe Targi Produktów Spożywczych Tutto Food w Mediolanie, Międzynarodowe Targi Produktów Naturalnych Sana w Bolonii, Międzynarodowe Targi Warzyw i Owoców Macfrut w Rimini oraz Międzynarodowe Targi Maszyn i Technologii dla Rolnictwa Agrilevante w Bari.
Włochy dysponują bardzo dobrze rozbudowanym systemem wystawienniczym. Jest to system, który umożliwia kontaktowanie się polskich przedsiębiorców ze swoimi odpowiednikami, czy też dystrybutorami, dystrybutorami produktów tak we Włoszech, jak i na całym świecie. Em, wybrane targi cieszą się, e, znakomitą renomą, więc spodziewam się, że polskie firmy, które zdecydują się brać udział w tych targach, będą miały możliwość, e, przedstawienia swojej oferty bardzo interesującym, e, dystrybutorom, będą miały możliwość nawiązania współpracy, kooperacji z swoimi włoskimi odpowiednikami. Mam nadzieję, że dzięki temu uda im się zwiększyć swój eksport tak do Włoch, jak i do innych krajów.
Zorganizujemy również konferencję poświęconą technologiom dla branży spożywczej. Konferencja odbędzie się na terenie polskiego pawilonu w Expo, a także zorganizujemy misję przyjazdową włoskich importerów. Będzie ona połączona z odbywającymi się w tym czasie targami Polagra Food w Poznaniu. I przy tej samej okazji zorganizujemy giełdę kooperacyjną dla polskich firm, dla włoskich oraz innych zagranicznych firm z branży spożywczej.